Mamy najnowszy sensacyjny sondaż poparcia dla partii politycznych, które będą najprawdopodobniej startować w wyborach parlamentarnych w roku 2027, a być może szybciej, bo po tym, co widzimy, po tych kolejnych taśmach, które są ujawniane, taśmach Romana Giertycha z Donaldem Tuskiem, być może będziemy świadkami przyspieszonych wyborów parlamentarnych, a tym lepiej, tym lepiej, bo teraz jest naprawdę dobry czas dla partii prawicowych, partii konserwatywnych w Polsce. Zaraz za chwilę Wam przeczytam wyniki tego sondażu badania pracowni Opinia24 dla RMF FM, z których wynika, że ekipa Grzegorza Brauna w kolejnym notowaniu dostaje się do Sejmu. Ma wyższe poparcie niż Trzecia Droga. Ale ciekawie się robi, szanowni państwo. Dajcie tylko łapkę w górę, jak możecie. Zostawcie komentarz dla zasięgu, jeżeli możecie. Dajcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna, konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, gdzie dla Was codziennie komentujemy polską politykę i najważniejsze sprawy. Szanowni państwo, to jedziemy z tym badaniem. Przypominam, badanie pracowni Opinia24 dla portalu RMF FM, czy na zlecenie RMF FM, radia RMF FM, portalu RMF FM i tak dalej. Szanowni państwo, mamy tutaj bardzo ostrą, zażartą rywalizację o fotel lidera sondażu pomiędzy Koalicją Obywatelską a Prawem i Sprawiedliwością. Natomiast w tym badaniu obie partie remisują. Tak, obie partie mają po 28,8% poparcia. Wiadomo, że w rzeczywistości taka sytuacja nie miałaby miejsca, natomiast Prawo i Sprawiedliwość walczy o fotel lidera. Walczy o fotel lidera i to jest ważne, powiem na końcu tego materiału, dlaczego to jest ważne. Koalicja Obywatelska zanotowała spadek poparcia aż o 5,1 punktu procentowego i to jest najważniejsze. Poparcie dla partii Donalda Tuska leci na łeb na szyję i to jest największa sensacja, szanowni państwo. Natomiast PiS notuje minimalny wzrost 0,2% poparcia. Gdyby sondaże, które są pewnym trendem, przypominam, nie wierzymy sondażom 1 do 1, nie ufamy sondażom 1 do 1. One pokazują pewien trend, jak to mi kiedyś wytłumaczył człowiek mądrzejszy w tej sprawie ode mnie, profesor Henryk Domański. Sondaże są elementem gry politycznej pokazującej trendy i nastroje społeczne. No to po tym badaniu widzimy wyraźnie, że trend i nastrój dla Koalicji Obywatelskiej jest spadający, malejący. Ta partia niknie w oczach. Tak samo jak jej lider, premier Donald Tusk, szanowni państwo. I jak widzimy, zyskuje Prawo i Sprawiedliwość. Uważam, że PiS w takim badaniu, gdyby odbyły się teraz wybory parlamentarne, spokojnie przekroczyłoby poziom 30% poparcia. Tak? Także bądźmy dobrej myśli, dobrej nadziei. Na trzecim miejscu plasuje się Konfederacja. Na Sojusz Nowej Nadziei oraz Ruchu Narodowego chce zagłosować 13,8% respondentów. To podobny wynik co badanie pracowni Pollster dla magazynu Najwyższy Czas. Tam było podobnie i tu Konfederacja notuje wzrost 0,7 względem ostatnich wyników. No i moi drodzy, czwarte miejsce, tuż za podium, Konfederacja Korony Polskiej. Na formację Grzegorza Brauna dziś chciałoby zagłosować 6,9% obywateli. Blisko 7% głosów. Fenomenalny wynik. Po prostu coś niesamowitego dzieje się po wyborach prezydenckich. Grzegorz Braun udowadnia, że w momencie, w którym otrzyma dostęp w mediach i zaczyna mówić, to Polacy kupują to. Pewna grupa Polaków, pewna grupa obywateli kupuje to, chce tego. Przemawia do nich Grzegorz Braun. Ciekawy jestem waszej opinii w komentarzach, co myślicie o tych akcjach w Sejmie, tak? Krzysztof Bosak na przykład powiedział, że nie popiera takiego niszczenia wystaw, ale wiele osób uważa, dobrze robi Grzegorz Braun. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie na ten temat. Ja politycznie oceniam to źle, że politycznie nie robi się takich rzeczy. Zdobywa się władzę i nie dopuszcza do wystawiania takich rzeczy. Natomiast robienie happeningu z takich rzeczy może być odbierane jako pewnego rodzaju ograniczenie zdolności lepienia nowego elektoratu. Ale być może Grzegorz Braun ma swoją strategię, jak widać, jak na razie jest to strategia, która mu przynosi sukces i należy powiedzieć, Grzegorz Braun działa wedle swojego planu, wedle swojego pomysłu i odnosi to ewidentne korzyści polityczne. Dobry wynik w wyborach prezydenckich, dobry wynik w sondażu do Sejmu. Nawet Lewica ma mniej. Wielka partia, wielkie struktury. W tym badaniu 6,1%. Tak, Grzegorz Braun, małe koło w Sejmie. Struktury regionalne praktycznie nie istnieją. Nie ma radnych żadnych w samorządach. Ma większe poparcie od Lewicy, która zdobywa 6,1. Poza Sejmem Trzecia Droga, która zyskała 5,1%, ale wiemy, próg wyborczy dla koalicji wynosi 8%. Więc kolejny raz Władek, Szymon, cześć! Do zobaczenia! Nie będzie was już w Sejmie, chyba że ulegniecie i przy takich wynikach może chyba raczej ulegniecie Donaldowi Tuskowi i was wezmą na te listy do Koalicji Obywatelskiej. Będziecie szeroko startować, tak mi się to wydaje, że to się tak zakończy. Szeroko Koalicja Obywatelska przeciwko wszystkim i gra na to, że się wygra. W tym badaniu partia Razem zyskuje wynik 4,6% głosów. To nie daje wejścia do Sejmu, ale rośnie poparcie dla partii Razem. 0,9% uczestników wskazało na inną partię, 5% badanych nie wie, kogo popiera. Także według tego sondażu Donald Tusk traci władzę, choć to jest ważne i o tym powiedziałem, że powiem na samym końcu, szanowni państwo. Ważne jest, kto wygra wybory parlamentarne. Dlaczego? No przypomnijmy sobie, w roku 2023 wybory parlamentarne wygrywa Prawo i Sprawiedliwość, ale nie posiada większości w Sejmie. Co się wówczas dzieje? Prezydent Andrzej Duda wskazuje, że rząd i misję formowania rządu powierzy Mateuszowi Morawieckiemu, ponieważ tradycja nakazuje, żeby to partia zwycięska próbowała utworzyć rząd, nawet jeżeli są małe nadzieje, że stworzy ten rząd skutecznie, bo nie posiada większości w Sejmie. Dopiero potem, jak ten rząd, który uformował dwutygodniowy Mateusz Morawiecki, nie uzyskał wotum zaufania w Sejmie, no to Sejm wskazuje kandydata na premiera, był nim wówczas Donald Tusk, no i Donald Tusk stworzył rząd, bo mieli większość w Sejmie. No i prezydent musiał ten rząd zaakceptować. Jeżeli Koalicja Obywatelska wygrałaby wybory parlamentarne, to mielibyśmy najpewniej powtórkę z tego czasu ostatnich tygodni rządów Prawa i Sprawiedliwości, czyli Karol Nawrocki jako prezydent pewnie, utrzymując tradycję, powierzyłby misję formowania rządu politykowi Koalicji Obywatelskiej, politykowi, który wówczas szedłby przez wybory parlamentarne na premiera, a nie Prawu i Sprawiedliwości. No chyba że Karol Nawrocki zmieniłby albo zerwałby z tą regułą i z tą tradycją i od razu z miejsca powierzył politykowi PiSu. Ocencie, czy byłoby to dobrze, czy nie, ale PiS mimo wszystko dla bezpieczeństwa musi walczyć o to, żeby być liderem sondaży, wygrać wybory i móc budować i rozmawiać o koalicji rządzącej. Ale do tego jeszcze daleko. Do zobaczenia, moi drodzy.